Dzień dobry, kochani, w sobotę. Pogoda pod psem. Nie obrażając piesków, kocham je, ale leje i leje i leje. I jest ciemno. Dzisiaj zaczniemy spacerek po ogrodzie. To jest różeniec górski. Malutka roślinka. Kwitnie na żółto. Też gdzieś nam się tu wysiał. O, tutaj mamy sieweczkę. Se przeniosę ją w inne miejsce, bo tutaj mam schowany na skalniaku między orliczkami. Trawę miałam wyczesać, do tej pory tego nie zrobiłam. <laughs> Brak czasu. Idziemy, pooglądamy, co nowego zakwitło, a zakwitło kilka nowych kwiatuszków. Pokazał się kolejny Siebolda. To jest taki delikatny, różowy, ale kwiatki ma szarpane. Wdał mi się tutaj orliczek i mi go zagłusza. Muszę delikatnie orlika podkopać i przenieść. A jak nie, to uskubię mu liście, żeby robił przestrzeń mi tutaj dla tego pierwiosnka. Wszystko mam powykładane, takie ulewne deszcze. Wszystko pływało w ogrodzie, ale takie przesadzanie teraz, że od razu mi podleje, super sprawa. Dobra, nie marudzę, idziemy patrzeć, co kwitło. Tutaj mamy ifejon koloru białego. Już nam się pięknie rozwija. Sporo jeszcze ma pączków. Tutaj taki delikatny w niebieski wpadający. I również tutaj pod hibiskusem, czyli pod ketmią. Na to mówią hibiskus drzewkowy, ale to ketmia. Ale każdy wie, o co chodzi. Rozwinął się fiołeczek motylkowy, kropkowany. Zobaczcie, jak wróżka dorwała sobie pióro i robiła mu kropeczki. Fiołki bardzo mocno się rozrastają, jak również rozsiewają. Tutaj mamy sieweczkę fiołeczka. Takie duże poletko, bardzo ładnie się prezentuje na obrzeżach rabatek. Tutaj te żółte maleństwo to jagodowiec. Kwiatki żółte zwisające do dołu. Już widać pręciki. Roślinka rośnie na słonecznym stanowisku, ale nie lubi suszy. A obok to są te pierwsze szafirki, które kwitły, taki delikatny niebieski. Zobaczcie, jak zawiązują już nasionka i będą strzelać. Będą się rozsiewać. A tutaj psi ząbek z bliska. Żółte słoneczka. Teraz w sam raz, żeby nas pocieszyć. Jak niebo mamy po prostu takie paskudne. Tutaj mamy liriopę do ścięcia liście, brzydkie. A obok mamy szczawik ozdobny.
Liście podobne są do buraczków, ale jest to szczaw ozdobny. Też również się ładnie rozsiewa i pokazuje nam się na rabatkach. Kolorowo. Jeszcze trzeba się wziąć za wycinkę przekwitniętych hiacyntów. Tutaj basio, a tam z tyłu hortensja owinięta, bo jeszcze może przymrozić. Tutaj epifelium, e, epifilium, epimedium. Na epifilium mówiłam epimedium, a na epimedium mówię epifilium. Pomarańczowe już pomalutku przekwita, ale pokazują się piękne liście. Tak samo tutaj sangwinaria, maleństwo, pamiętacie, owinięte miała kwiaty w liściach, ale już pięknie podrosło. I pod listkami, zaraz znajdziemy, powinny być zawiązane, o, mamy nasienniki. Zobaczcie, tu są nasionka i jeszcze są pozostałości kwiatów schowane, a tutaj mamy pręciki z nasionkami. Ładnie też się powysiewało. Także sangwinaria kanadyjska też się wysiewa. Tylko wystarczy zobaczyć w środek i widać nasionka. Tutaj kolejny pierwiosnek Siebolda, ale on jak wychodzi ma liście koloru żółtego, później się przebarwiają na zielone. Kwiatki, jak widać, będą ciemne, ciemny róż, ale czeka na słoneczko. Tutaj mamy zawilce żółte, też zmaltretowane przez deszczyk, szafireczki. No i tutaj poletko zawilca pełnego. Nie wiem, czy uchwycimy. Jest widoczny. Też rozchodzą się ładnie, tak jak trawa. A tutaj przekwita nam żółty. Tam mamy ciemny fiolecik i zawilec koloru różowego. Laki bardzo ładnie pachną. Też takie bardziej zapomniane roślinki, ale roślina wdzięczna. Ładnie się prezentuje, ładnie się wysiewa, jak również pięknie pachnie. A rośnie przy narcyzach żółtych i białych. Chociaż Wam powiem, że u mnie wszystko koło wszystkiego rośnie. Kwitnie jak poziomka na żółto. Zapomniałam nazwy, więc napiszę w opisie, będzie podana nazwa. Ona jest odmianą variegata, ale bardzo mo- mocno przechodzi w zielone listki. Później, gdy dostanie więcej słoneczka, dostanie tej wariegacji. Również się ładnie płoży.
I musiałabym ją stąd wyeksmitować, a wsadzić tu co innego, a ją przenieść w inne miejsce. Tutaj oczyszczałam sobie, bo szafirki zagłuszyły mi wariegatę lepnicę. Biedna, schowana była między krokusami i musiałam te krokusiki pościnać. Tak samo tutaj, tu były te poletka krokusów. Już nie chcę, żeby mi się tak wysiewały. Część będę musiała pozabierać, bo po prostu mam ich tu. Zobaczcie, tu są same krokusy. Tego je poobcinałam. Oczywiście nie do końca, tylko na wysokość, żeby jeszcze sobie ciągły soczki. A tutaj kolejne Siebolda, kolor ciemny róż. Także tutaj będą krokusy stąd zabierane, bo mi zagłuszają. Za dużo się ich tutaj wysiało. Ciemno, jakbym w nocy nagrywała, ale to takie chmury idą deszczowe, więc nie za bardzo widać idealnie, ale tutaj zobaczycie, to jest wytryszek. Zobaczcie, taki ziółwik. Dzień dobry. <laughs> Zielony w środku. Później zdobi listkami coś podobnego jak e, dziwidło. Ma takie pojedyncze, wysokie listki. Oczywiście podrosną, a później z tych kwiatuszków będą czerwone kolby i będą się wysiewały. Zobaczcie, tu mamy maleństwa wytryszków. No nawet spore poletko. Nawet widać, tutaj ma trzy listki. To jest właśnie ten wytryszek. Powysiewał się. Tutaj, jak nie wiecie, jak wygląda siewka pokrzywy. Tutaj również, zobaczcie, mamy poletko wytryszków. Maleństwa, ale jeszcze nie do pikowania. Są za małe. A to, nie wiem, dziadostwo jakieś. <laughs> Tu jeszcze fiołki. I tam kolejne zawilce białe pełne. No, także rabatki, zobaczcie, jak się zmieniają. Teraz zaczną królować tutaj irysy, lilie, a niedawno były tutaj krokusy. Zaczyna kropić, więc będę uciekała. Ostatnim kwiatkiem, którego Wam pokażę, to delikatne, białe epifilium, epimedium, <laughs> przepraszam, czyli kwiat elfów. Białe, drobne kwiatuszki, listki również ma drobniutkie, ale nie chcę pokazać swojego piękna, bo deszcz je ugniótł do dołu.
Nie wiem, czy słychać, ale pierwszy raz w tym roku usłyszałam kukułkę. Kuka. Mam drobne w kieszeni, także mnie nie okuka. A ja Was, kochani, bardzo serdecznie pozdrawiam. Życzę jeszcze miłej soboty wieczoru, bo nie wiem, kiedy ten filmik wgram, bo jeszcze buszuję w ogrodzie, ale również pięknej niedzieli, aby słoneczko było. No i żeby te przymrozki nas już nie nawiedzały, żeby ta zimna Zosia już dawno odeszła. Dobra. Na koniec ciemiernik variegata. Miłego papa.